dziesięć złotych. W tym materiale pokażemy wam, czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku można najeść się za przysłowiową dyszkę w sieciowym fast foodzie. Bardzo ciekawa i interesująca seria na naszym kanale, która będzie oczywiście kontynuowana. Koniecznie zostaw łapkę w górę dla zasięgu, wyślij ten film do swojego znajomego, pokaż mu, czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku można najeść się i napić pod korek w Burger Kingu. A my już teraz bez zbędnego gadania lecimy sprawdzić, czy rzeczywiście za dziesięć złotych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku możemy najeść się i napić. Czy jest to w ogóle możliwe? Sprawdźmy to. No i moi drodzy, docieramy na miejsce, potężny Burger King i za chwilę składam zamówienie. Sprawdzę, czy można się najeść tutaj za dziesięć złotych.
Dzień dobry, witam w Burger King.
Dzień dobry. Wie pani co?
Dzień dobry.
Ja dzisiaj mam dziesięć złotych i chciałbym się najeść. Czy mogę się najeść za dziesięć złotych u was w ogóle?
E, oczywiście mogę zaproponować w takim razie e, burgery e, w zestawie z małymi frytkami, z napojem właśnie za dyszkę.
No to, no to wie pani, robimy tak. Jakieś trzy zestawiki takie do dziesięciu złotych poproszę. No i pani nabija i ja podjadę już, dobra? To będzie niespodzianka, co będzie.
Dobrze, oczywiście do picia Pepsi?
Do picia Pepsi.
Zapraszam ostatnią tylko.
Dobra. I wie pani co, takiego suchara przygotowałem. Wie pani, pani powiem.
Słucham.
E, jak się nazywa król jedzący hamburgery? Burger King, proszę panią. Jadę, pozdrawiam.
Pozdrawiam również, zapraszam.
No, widziałeś jaki suchar? Jak się nazywa król jedzący hamburgery? Burger King. A jak?
E,
Dobra. Super, dziękuję uprzejmie. Miłego dnia życzę. No i moi drodzy, odebraliśmy nasze zamówienie i to są trzy potężne torby i trzy napoje jeszcze, słuchajcie, za dziesięć złotych. No, za chwilę sprawdzimy, za chwilę zweryfikujemy na paragonie. Tutaj są paragoniki, za chwilę wam pokażę, co ciekawego w tym Burger Kingu do dziesięciu złotych można znaleźć. No i moi drodzy, czas na unboxing naszych zamówień do dziesięciu złotych. Czy się najemy? Czy zaspokoją one nasz głód? Uwaga, pierwszy paragon za równą dyszkę. Czas sprawdzić, co kryje się w naszej tajemniczej torbie. A tutaj przed wami potężna, ale mała porcja frytek, słuchajcie.
Dodatkowo do tych frytek ketchup i majonez, za co szanuję Burger Kinga, bo dają i to, i to, a nie tylko ketchup jak w Macu. No i y, kanapeczka, słuchajcie, kanapeczka chili cheeseburger, y, czyli ciekawe co to jest. Cheeseburger taki z jalapeno, już to czuć. Zobaczcie, jak to wygląda. Całkiem sporo tego jalapeno. No i oczywiście ser i tutaj nasz piękny zawodnik, sos taki ostry. Słuchajcie, spróbujmy, jak będzie smakował. Uwaga. Mm. Muszę wam powiedzieć, że nawet przyjemnie, przyjemnie taki ostrawy. No i konkurencja dla jalapeno burgera z, z McDonald's. Oczywiście, słuchajcie, bez wątpienia dolewka oczywiście do tego zestawu tutaj jest dodana. Nielimitowane picie, ile chcecie, słuchajcie, do dziesięciu złotych, słuchajcie, możecie się opić Pepsi, Liptona, różnych tych wszystkich tam dostępnych napojów z Burger Kinga, nalewać sobie i nalewać. Czyli, słuchajcie, za dziesięć złotych piję ile chcę, mamy chili cheeseburgera, mam porcję frytek. Dla przeciętnego Kowalskiego jak najbardziej myślę, że jest to dobra porcja. Napiszcie, co sądzicie w komentarzu o tym pierwszym wariancie. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Oprócz dolewki, słuchajcie, do naszego paragonu wyskoczył bon na Whoppera Juniora. Jak na razie uważam, że jest to pierwszy wariant całkiem, całkiem przyjemny. Ale tutaj, słuchajcie, moi drodzy, za chwilę pokażę wam kolejny wariant. Tym razem jest to, uwaga, piękny paragon za kwotę również dziesięć złotych. I w skład naszego zamówienia wchodzi, uwaga, potężne frytki. Potężna, ale mała porcja, słuchajcie. Oczywiście ketchup i majonez, podstawa. Lubię te dwie rzeczy ze sobą wymieszać. I tutaj taka kanapeczka Deluxe Chicken. Taki, słuchajcie, jakiś wyjątkowy, coś unikatowego. Zobaczcie, moi drodzy, co to jest. W środku pomidor, sałata, sosik majonezowy. No i trzy sztuki nuggetsów, słuchajcie, trzy sztuki nuggetsów. Tak to, słuchajcie, moi drodzy, wygląda. Jeszcze zanim ugryzę, nadmienię, że do tego zestawu jak najbardziej jest nielimitowana dolewka. Tak więc w tym wypadku tutaj na grubo. I picie, i jedzenie, słuchajcie, no gryźmy, gryźmy, sprawdźmy, czy w ogóle będzie to smaczne. Mm. No jest dosyć zapychająca. Powiem ci, że mała, ale te nuggetsy, słuchaj, potrafią e, zrobić robotę. Mm, jak na mały głód, jak najbardziej myślę, że ona e, tutaj e, powinna wystarczyć dla takiego oczywiście przeciętnego Kowalskiego. Nie mówimy o ludziach, którzy Słuchajcie, tutaj przychodzą z myślą o tym, aby napchać się za dychę. Jest to taki normalny posiłek, słuchajcie, żeby się oczywiście nie zapchać, ale też przy okazji, żeby zupełnie głodnym nie wyjść. dziesięć złotych frytki, bułeczka, moi drodzy, doleweczka i ketchup i majonez tutaj w tym drugim zestawie. Ciekawie, muszę wam powiedzieć, ciekawie. I ostatni z trzech zestawów, które dzisiaj dostaliśmy w Burger Kingu, osiem złotych. Najtaniej, słuchajcie, najtańszy zestaw, osiem złotych. I w skład tego potężnego zestawu wchodzi, już tutaj prezentuję, największa torba, słuchajcie, uginająca się, a w środku... Wow, eleganckie pudełeczko, eleganckie pudełeczko i dziewięć spicy nuggetsów, słuchajcie. dziewięć spicy nuggetsów i do tego doleweczka nielimitowana, słuchajcie. No muszę wam powiedzieć, że też tutaj do tego zestawu trafił się kolejny bonik na darmowego Whoppera Juniora, czyli słuchajcie, no nie dość, że osiem złotych, nie dość, że tyle nuggetsów, nie, to jeszcze darmowy Whopper Junior, drugi już tym razem, słuchajcie, wyskoczył z kasy. Spicy nuggetsy, fajne, właśnie w Burger Kingu e, możecie sobie zobaczyć recenzję, wyskoczyła tutaj karta e, wam e, nuggetsy, słuchajcie, dobra alternatywa, naprawdę, słuchajcie, za piątaka, mm, za piątaka można dziewięć nuggetsów dostać. Mm, Burger King nie do pobicia, serio, w tej, w tym aspekcie. Tak więc podsumowując, te trzy zestawy, które dzisiaj tutaj otrzymałem, jak najbardziej myślę, że jako alternatywa do dziesięciu złotych siądzie. Natomiast jest w zakładce, w aplikacji znalazłem w Burger Kingu Królestwo za piątkę, tak nazywa się ta zakładka w aplikacji Burger Kinga i tutaj można znaleźć różne zestawy i kombinacje do dziesięciu złotych, naprawdę jest tego dosyć sporo. Ja jestem w szoku, słuchajcie, dziesięć złotych taka kwota. W dzisiejszych czasach praktycznie nic nie znaczy. Za dziesięć złotych jest coraz ciężej coś kupić, a tutaj i można się najeść, i można się napić. Coś ciekawego, słuchajcie. Również nuggetsy można kupić zestaw z frytkami i napojem i nuggetsami za jedenaście, jeżeli ktoś chce sobie również zobaczy. Tak więc wydałem dwadzieścia osiem złotych w Burger Kingu na trzy zestawy i dostałem jeszcze dwa Whoppery Juniory gratis. E, powiem wam, że tutaj za te pieniążki dzisiaj jak najbardziej jestem usatysfakcjonowany. Wy, mam nadzieję, że sądzicie podobnie. Jeżeli macie też inne zdanie na ten temat, koniecznie podzielcie się w komentarzu. Być może znajdziecie miejsca, gdzie również za dziesięć złotych można się napić bez limitu i najeść. Koniecznie ja przyjadę pokazać te miejsce. Może to będzie jakiś bar mleczny, może to będzie jakiś fast food. Jeżeli znacie takie miejsca, słuchajcie, za dziesięć złotych, gdzie można i zjeść, i napić się, koniecznie dajcie, podzielcie się z nami na naszej grupie Bojownicy Krychy. Specjalna grupa na Facebooku, gdzie wy, wy widzowie tam akurat przedstawiacie takie lokale gastronomiczne i nie tylko.
które serwują tanią szamę. Zapraszamy serdecznie i mój Instagram mrkryha, dzięki niemu również wiecie wszystko pierwsi. Między innymi wiedzieliście, że byłem dzisiaj w Burger Kingu. No i jak odcinek pierwszy, drugi czy trzeci zestaw. Robimy również konfrontację w ankiecie na społeczności. Zapraszam tam serdecznie. Karta społeczność na YouTubie. Możecie sobie zagłosować, który zestaw waszym zdaniem wygrał. Bardzo ciekawy pojedynek. Ja jestem zadowolony i lecimy do K F C albo McDonalda. Zobaczymy, czy tam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nadal można najeść się, bo za dziesięć złotych, bo w Burger Kingu można. I ja to szanuję. I to oczywiście dla mnie dzisiaj zrobiło potężne wrażenie. Dzięki, mordy. Ekran końcowy. Panie, to to je dziesięć złotych, to to na nic nie starczy teraz. Jak nie starczy? Słuchaj, w Burger Kingu jak wchodzisz, to masz kurczę królestwo za piątkę i, i pijesz nawet jak chcesz dolewki dwa litry. No i, i gdzie ci tak dobrze zrobią, jak nie w Burger Kingu? Mordo, no słuchaj, jest, nie, wysoko postawili ten poziom. I wypieszczone czy nie wypieszczone, dzisiaj to było jakby na bocznym planie. Wypieszczenie jasne w Burger Kingu, najlepsze i tak dalej, ale powiem wam, że zaimponował mi, tak czy siak. Tak jak ty, mój drogi widzu, możesz zaimponować również mi nad moją głową. Przycisk do subskrypcji, po boku dwie poprzednie produkcje, wpadaj, zobaczyć, co tam ciekawego mamy, a takie za dziesięć złotych produkcje to będą, na pewno, panie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, właśnie odjeżdżamy z kierowcą w dalszą naszą trasę. Trzymajcie się jeszcze raz, pozdrawiamy, cześć.